Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry War of Rights i dzisiaj omówimy sobie armatę three inch Ordnance Rifle, jedną z ciekawszych armat wojny secesyjnej i pierwszą armatę dodaną w grze War of Rights. Teraz mamy trzy modele armaty, tą armatę plus dwie armaty dwunastofuntowe. Jedna z nich to jest M tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem, druga to jest M tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden. Więc w grze mamy już trzy modele armat. Jedną z nich jest właśnie three inch Ordnance Rifle. Najprościej przetłumaczyć nazwę tego działa na język polski to trzycalowa armata artylerii. I mi się wydaje, że tu tłumaczenie jak najbardziej pasuje tutaj. Jeśli natomiast chodzi o samą armatę, jest to armata gwintowana, natomiast lata służby to od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego do lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, więc całkiem spory okres czasu ta armata pozostawała w użyciu. Kaliber tej armaty pojawia się w nazwie, to trzy cale, czyli siedemdziesiąt sześć milimetrów. Lufa ważyła trzysta siedemdziesiąt jeden przecinek dziewięć dziesiątych kilograma. Pociski, które wystrzeliwano z tej armaty, ważyły cztery przecinek trzy dziesiąte kilograma, natomiast ładunek miotający ważył pół kilograma. Prędkość wylotowa wynosiła trzysta siedemdziesiąt metrów na sekundę, czyli całkiem, całkiem sporo, natomiast zasięg tej armaty to tysiąc sześćset siedemdziesiąt metrów około przy nachyleniu pięciu stopni. Armata była mocowana na wózku sześciofuntowego działa i odrzut armaty trzycalowej potrafił ten wózek armaty sześciofuntowej uszkodzić. Jednak sama armata była niesamowicie celna i niezawodna. Była to naprawdę solidna konstrukcja, która zapewniała świetną siłę ognia. W sumie jedyną wadą wynikającą właściwie z faktu, że była to armata gwintowana, jest mały zasięg, mała skuteczność na kanister shot, czyli na kartaczu, ale ogólnie armata była naprawdę solidną konstrukcją i tutaj przejdziemy sobie do amunicji, które stosowano w tej armacie. Kanister shot to jest kartacz yy, po polsku. Jest to pocisk, który służył do zwalczania piechoty na małe odległości, około trzysta metrów. Był to pocisk wypełniony ołowianymi kulkami, które przy wystrzale masakrowały piechotę. Nie, można powiedzieć, było to naprawdę skuteczny pocisk właśnie przeciwko typowo sile żywej na niedużych odległościach. Kiedy piechota znalazła się pod strzałem właśnie z kartaczy z niedużej odległości, no to naprawdę była masakrowana. Kolejny pocisk to Shrapnel Shell, czyli shrapnel po polsku. Jest to pocisk z jednej strony podobny do kartacza, z drugiej strony nieco się różni. Również jest wypełniony ołowianymi kulkami, jednak jest wyposażony w zapalnik czasowy lub zapalnik uderzeniowy. Pocisk po trafieniu wybuchał, rozpryskując właśnie te ołowiane kulki na wszystkie strony. Zasięg rozprysku to około sto pięćdziesiąt metrów, również skuteczny przeciwko sile żywej przeciwnika. Bez większego problemu jesteśmy w stanie zmasakrować na całkiem dużym obszarze piechotę, więc te pociski są typowo do zwalczania piechoty. Ostatni pocisk to jest shell, to jest pocisk artyleryjski stosowany w działach gwintowanych i on ma albo zapalnik czasowy, albo uderzeniowy, zależnie od pocisku. Jest to pocisk nieco bardziej uniwersalny, nadaje się do ostrzeliwania nie tylko piechoty, ale również jakichś umocnień, artylerii wroga, chociaż shrapnel też się teoretycznie do tego nadaje. Warto tu również nadmienić, że shrapnel w grze War of Rights jest nazwany case, więc to trzeba zapamiętać. To jest to samo, to można wymiennie używać tych nazw, jednak warto to po prostu wiedzieć, zwłaszcza jeśli się gra na artylerii. Ja miałem okazję zgrać właśnie jako ten, który donosi amunicję. Trzeba tą amunicję po prostu wybrać, przynieść, umieścić w lufie działa. Kolejny gracz, kolejny żołnierz wykona kolejne czynności. Na początek należy przeczyścić przewód lufy mokrą gąbką, szmatką umieszczoną na wyciorze. Należy to zrobić, żeby uniknąć sytuacji, w której po prostu niedopałki zapalą proch i pocisk sam wystrzeli. Tego chcemy uniknąć. Następnie wprowadza się pocisk do luf-, do lufy, przygotowuje zamek i odpala działo. Niby nic trudnego, ale jednak, żeby grać na artylerii, trzeba to w miarę ogarniać i trzeba dobrze współpracować. To nie mogą, mi się wydaje, być takie całkiem randomowe osoby. Tutaj każdy musi wiedzieć, co ma robić. Zresztą War of Rights właśnie tym się charakteryzuje, że współpraca w tej grze jest naprawdę, naprawdę ważna. Jeśli właśnie chodzi o wyjątkową rzecz właśnie w tej grze, to jest artyleria, dlatego że ona jest fizyczna, nią faktycznie sterują gracze i to, jak działa artyleria, jak wspiera piechotę, może wpłynąć w znaczącym stopniu na wynik bitwy. I no, trzeba tutaj bardzo ważną rzecz zaznaczyć, jest to rzadko spotykane w grach. W Battlefieldzie jeden mamy w sumie jedną osobę, która strzela z działa, jeśli to działo jest dostępne, jednak to prowadzi ostrzał jedna osoba i ona sobie, można, wyznacza, można powiedzieć, wyznacza cele, ładuje działo i nie musi od nikogo być zależna, no najwyżej od innych graczy, żeby ją w miarę dobrze osłaniali. Natomiast tutaj jest wiele osób i trzeba to naprawdę dobrze zorganizować. Jeśli natomiast chodzi o takie gry jak Tannenberg czy Verdun, no to mamy tam całkiem inną formę artylerii, dlatego że po prostu wzywamy sobie to wsparcie artyleryjskie i wtedy punkt dany, który wyznaczymy, jest ostrzeliwany, więc całkiem inaczej to wygląda. Tu nie ma żadnego kontaktu fizycznego, można powiedzieć, z artylerią.
Nikt tego działa nie ładuje w grze Verdun czy Tannenberg, nikt z niego, można powiedzieć, nie strzela, nie ciągnie za spust. To wszystko dzieje się w sumie automatycznie, więc całkiem inaczej to wygląda w grze War of Rights. Niewątpliwie dzięki temu ta gra po raz kolejny pokazuje, jak jest ona wyjątkowa i ciekawa, nietypowa zarazem, ale przy tym niesamowicie wyjątkowa i ciekawa, więc yy, niewątpliwie to jest duża zaleta War of Rights. Na dodatek twórcy dodają coraz to nowe rzeczy, mają dość, mi się wydaje, spore plany. I nie tylko, mi się wydaje, skończą dodawanie właśnie dział na dwunastofuntowych armatach. Zresztą postaram się dwunastofuntowe armaty również omówić. Są to armaty, które znacznie różnią się od three inch Ordnance Rifle. Są całkiem, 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 całkiem inne niż ta armata, którą omówiliśmy dzisiaj. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, czy graliście w grę War of Rights artylerią, czy graliście artylerią. Jeśli tak, to jaką funkcję pełniliście i czy Wam się podobało? Ja grałem jako specjalista od donoszenia amunicji, całkiem, całkiem spoko rola. Też mi się wydaje z tym coś ciekawego. Owszem, latamy z punktu do punktu, ale mi się wydaje całkiem, całkiem fajna sprawa. Mi najbardziej się podoba ta współpraca w artylerii. Tu naprawdę trzeba się zgrać, ale jeśli już się zgramy, no to naprawdę fajnie to wychodzi. Szybkostrzelność jest naprawdę moim zdaniem rewelacyjna i naprawdę potrafimy wesprzeć drużynę w odniesieniu zwycięstwa. Tutaj oczywiście podziękowania dla Scorpiusa i Engrego, którzy przyjęli mnie właśnie do donoszenia amunicji podczas eventu, dzięki czemu mogłem nagrać właśnie, jak wygląda rozgrywka artylerią, jak to przebiega, jak przebiega proces ładowania, jak przygotowuje się armatę do oddania strzału. To wszystko dzięki właśnie ich pomocy mogłem pokazać. Jeśli ktoś chce zagrać w War of Rights właśnie z oddziałem na jakimś evencie, no to zapraszam do dołączenia do czternastki z Luizjany. Jak najbardziej mogę polecić właśnie ten oddział, sam do niego należę i jak najbardziej sobie chwalę rozgrywki właśnie z czternastką. Naprawdę fantastycznie się z nimi gra. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!